Dziękujemy bardzo Pani Annie. Teraz zakończyliśmy pierwszą część konferencji i mamy teraz do Państwa prośbę o zadawanie pytań, o komentowanie wypowiedzi, o jakieś uwagi. A pozwolę sobie wstać i podejść do Państwa, może ktoś będzie chciał mikrofon. Nie ma pytań do tej części konferencji? Wszystko jest jasne. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Maria Dreszer, pełnomocnik Zarządu do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Szanowni Państwo, ja chciałam podziękować za zorganizowanie tej konferencji, ponieważ jest bardzo ważne, żeby mówić i ciągle mówić, chociaż tutaj wśród nas są osoby od dwudziestu ponad lat pracujące na rzecz osób niepełnosprawnych, nie tylko ja, bo widziałam tutaj Państwa i z Urzędu Pracy, z Zespołu do Spraw Orzekania, koło mnie siedzi dyrektor Zakładu Aktywności Zawodowej. Powiem szczerze, że tutaj jest też środowisko, które aktywnie działa, ale ja myślę, że też należy zwrócić uwagę i mówić o tym, że jednak urzędy pracy już dzisiaj, po tylu latach, powinny nawiązywać szerszą współpracę z agencjami zatrudnienia prywatnymi. Należy się po prostu jak gdyby uwolnić. Ja myślę, że będzie to jak gdyby ten przepływ informacji, możliwość i korzyść dla samej osoby niepełnosprawnej, jeżeli będzie miała szerszy dostęp, tak, do wiedzy i do kontaktu z pracodawcami, nie tylko z publicznymi służbami zatrudnienia, ale też z alternatywną formą, jaką są publiczne. Powiem szczerze, że my w ubiegłym roku też zaczęliśmy mówić o tej konwencji, zorganizowaliśmy też spotkanie, promujemy produkty prospołeczne wytwarzane przez zakłady aktywności zawodowej. To wszystko jest ważne, ale tak czasami zastanawiam się nad jedną kwestią po tych dwudziestu jeden latach. Biorąc pod uwagę różne formy terapii, które wprowadzaliśmy w czasookresie od dwudziestu lat, chociażby terapia w warsztacie terapii zajęciowej. Potem ustawa o pomocy społecznej wprowadziła wiele form alternatywnych wsparcia i na dzień dzisiejszy zauważam, że brak rozróżnienia, tak, pomiędzy placówkami albo też w placówkach zaczyna się jak gdyby powtarzalność pewnych czynności. Czy my też nie powinniśmy zastanawiać się, bo mamy przygotować człowieka niepełnosprawnego jak najlepiej do samodzielności, niezależności i nieważne, czy to będzie osoba, która ukończyła tylko edukację na szkole tej najniższej, podstawowej, gimnazjalnej, czy też to jest student, on ma być aktywny, niezależny, samodzielny. On powinien sam sobie poradzić na tym rynku pracy, który jest różny, był różny i będzie różny. To jest istotne. Dlatego też myślę, że warto by było się w przyszłości pochylić nad mm, usystematyzowaniem albo ewentualnie pokazaniem, prawda, jaka, gdzie powinna być ta terapia prowadzona, żeby osobę jak najlepiej przygotować.
Dziękuję bardzo. To tak jako pierwsze zaczynam pierwszą.
Dziękuję bardzo. Ktoś z Państwa?
Witam Państwa serdecznie, Aneta Kokot, Kujawsko-Pomorska Szkoła Wyższa w Bydgoszczy. Ja mam pytanie do Pani Anny Błaszczak, takie z mojego własnego poletka, z takich moich zainteresowań. Czy do biura um, rzecznika zgłosiły się osoby niepełnosprawne, które były molestowane seksualnie w pracy, bądź też doświadczały mobbingu w środowisku pracy? Chodzi szczególnie, jeżeli tak, jeżeli były takie osoby, to chciałabym zapytać o te dobre praktyki w realizowaniu, czy też w stosowaniu działań pre- prewencyjnych na rzecz równego traktowania w zatrudnieniu osób z niepełnosprawnością.
Bardzo dziękuję za to pytanie dotyczące trudnego tematu i um, zastanawiam się, jak odpowiedzieć, ponieważ najprościej byłoby powiedzieć tak. Nie. Takie osoby do Rzecznika Praw Obywatelskich się nie skarżą w ogóle. Powiem więcej, nie tylko nie skarżą się takie osoby niepełnosprawne, ale nie skarżą się do Rzecznika w ogóle osoby, które są molestowane seksualnie w pracy bądź osoby mobbingowane. I od razu powiem, dlaczego moim zdaniem się nie skarżą, tak? Bo to oczywiście absolutnie nie oznacza, że problem nie istnieje. Szanowni Państwo, w telegraficznym skrócie my w ogóle rejestrujemy mało skarg od osób reprezentujących grupy szczególnie narażone na dyskryminację. Przede wszystkim osoby niepełnosprawne, ale też reprezentantów wielu innych mniejszości. Nie uważamy natomiast, aha, i dodam jeszcze, czy też uzupełnię, że jest to tendencja powszechna w całej Europie, ma nawet swoją nazwę, nazywa się underreportingiem, znowu przepraszam za ten anglojęzyczny zwrot. Dlaczego tak jest? Są na ten temat prowadzone bardzo ciekawe badania, polecam zwłaszcza badania Agencji Praw Podstawowych. Ja potem przejdę jeszcze do, do, do tej kwestii, do tej kwestii, do tej kwestii molestowania seksualnego, ale tytułem wstępu. Agencja Praw Podstawowych przeprowadziła takie badania we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej właśnie wśród osób szczególnie narażonych na dyskryminację. I szanowni Państwo, co się okazało, że mianowicie osiemdziesiąt procent osób, które w roku poprzedzającym badanie doświadczyło dyskryminacji, nigdy ze swoim problemem nie zwróciło się do żadnej instytucji publicznej, powiem więcej, do żadnej organizacji pozarządowej, a zdecydowana większość z nich nie tylko nie była świadoma tego, że takie instytucje bądź organizacje istnieją, ale w ogóle nie była świadoma istnienia jakichkolwiek przepisów antydyskryminacyjnych, w tym tych, o których Pani wspominała, czyli odnoszących się do kwestii Mobbingu czy molestowania seksualnego w pracy. A więc my nie otrzymujemy takich skarg przede wszystkim dlatego, że te osoby albo w ogóle nie wiedzą, że mogą się zwrócić do rzecznika bądź do innych instytucji wsparcia, albo w ogóle nie znają tych przepisów, no bo skąd mają je znać, a co bardzo istotne, nie mają zaufania do żadnych instytucji publicznych, także takich jak nasza, mówię to z, z, z żalem, e, wstydzą się bądź krępują przyznać się do tego, że mają taki problem i szereg innych problemów, także tych natury psychologicznej, w które nie będę się zagłębiać. I e, także dlatego szczególnie cieszę się z tego, że jest tutaj pełna sala, bo wielką naszą rolą, czyli urzędników państwowych pracujących w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, jest zachęcanie państwa, osób niepełnosprawnych, ale także osób pracujących z osobami niepełnosprawnymi do popularyzowania tej wiedzy, po pierwsze, że można się do rzecznika zwrócić, a po drugie, że to naprawdę niczym nie grozi. Ja Państwa zapewniam, zapewniam z, pewną, z pełną odpowiedzialnością, ponieważ my się z takim problemem często spotykamy, że ofiary dyskryminacji, ofiary molestowania seksualnego zwłaszcza, nie zwracają się do instytucji publicznych również obawiając się o ujawnienie ich danych osobowych. I to jest naturalna obawa. Każdy człowiek miałby taką obawę. Więc zapewniam Państwa, że we wszystkich tych skargach, w których dane zostaną zastrzeżone do rzecznika, my takie zastrzeżenie traktujemy z absolutną i z pełną powagą. Co więcej, we wszystkich tych sprawach, w których skarżący w skardze w sposób bezpośredni nie zastrzegł danych, ale my widzimy, że sprawa ma charakter intymny, albo że ujawnienie tych danych jest po prostu nie niezbędne, my tego na pewno nie, nie zrobimy. Zapewniam też Państwa, że Rzecznik Praw Obywatelskich po pierwsze ma ustawowy obowiązek, ale po drugie po prostu wie, że tak trzeba. Odpowiada na każdą skargę, która do rzecznika trafia, a trafia ich sześćdziesiąt tysięcy rocznie. I teraz w związku z tym jest mi strasznie trudno odpowiedzieć na drugą część Pani pytania dotyczącą dobrych praktyk, tak? Natomiast z pewnością takim krokiem w kierunku dobrych praktyk jest przekazanie ofiarom molestowania seksualnego bądź ofiarom mobbingu w pracy, także tym z niepełnosprawnością, takiej informacji, że o tym, jakie są ich prawa i gdzie mogą zwrócić się o pomoc, bo to jest z naszej perspektywy, z naszej perspektywy niezwykle istotne. I wreszcie już zupełnie kończąc, my mamy tego świadomość, bo ja Pani mówię, że się tym zajmuję, więc z pewnością zajmuje się Pani również tymi przepisami kodeksu pracy i ustawy, tej tak zwanej ustawy o równym traktowaniu, która miała zapobiegać takim, takim właśnie przypadkom, więc w kierunku dobrych praktyk powiem Pani tak, my mamy świadomość, że te przepisy są martwe i mamy też trochę pomysłów, dlaczego tak jest.
Bardzo duża nowelizacja ustawy o równym traktowaniu znajduje się również w Sejmie. Bardzo jej kibicujemy, bo ona ma szansę wiele zmienić. Między innymi do kwestii odszkodowania dodaje kwestię zadośćuczynienia, które w tych przypadkach są bardzo ważne. Więc ym, przepraszam, że nie mogę Pani odpowiedzieć w jakiś bardzo, bardziej satysfakcjonujący sposób, ale tak to z naszej perspektywy wygląda. Dziękuję.
Widzę, że już jest kolejna osoba chętna.
Małgorzata Karwowska, Uniwersytet Kazimierza Wielkiego. Mnie interesuje tutaj zagadnienie, które Pani poruszyła, które jest między innymi w, tej, w tejże monografii, a mianowicie edukacja. Bo wspomniała Pani, że jest projekt zamiana subwencji na dotacje. Pomysł, przepraszam, pomysł, właśnie. Kto będzie sekundował temu pomysłowi? To bym chciała taką odpowiedź uzyskać, bo to wprowadzenie tych subwencji, to jest moja oczywiście osobista opinia, ale spowodowało, że uczeń niepełnosprawny, dziecko niepełnosprawne tak naprawdę stało się towarem i stało się najbardziej pożądaną wtedy osobą, nie dlatego, że powiedzmy edukacja, szkolnictwo odczuła taką potrzebę wspomagania dziecka niepełnosprawnego, ale prawda jest taka, żeby utrzymać nieraz też i swoje status quo. I na czym miałyby te dotacje polegać zamiast tychże subwencji?
Postaram się możliwie zwięźle, choć to jest temat rzeka. E, więc e, krótki czas, jaki miałam na wypowiedź, wymusił pewne uproszczenia, za co przepraszam. Postaram się teraz dokładnie powiedzieć, o co chodzi. Więc po pierwsze, oczywiście nie ma jeszcze projektu, to jest jeden z wielu pomysłów. E, po drugie, e, właśnie jeden z wielu, to znaczy to jest tylko jedno z proponowanych możliwych rozwiązań. A po trzecie, zamiana subwencji na dotację miałaby dotyczyć tylko tej części subwencji, która dotyczy dzieci z niepełnosprawnościami, ponieważ jak być może nie wszyscy Państwo wiedzą, ta subwencja, ja mówię oczywiście skrótem, za co znowu przepraszam, ale ta subwencja przeznaczona dla, na dziecko nie, niepełnosprawne jest odpowiednio zwiększona w zależności od rodzaju niepełnosprawności, a więc organ prowadzący dysponuje większą kwotą, teoretycznie większą kwotą na nauczanie na przykład dziecka z niepełnosprawnością, z niepełnosprawnością strzeżoną, to jest bodajże kwota dziewięć i pół w chwili obecnej, a więc prawie dziesięć razy więcej niż na każdego innego ucznia. Więc my mówimy o zamianie tylko tej części subwencji, która dotyczy uczniów niepełnosprawnych, czyli tylko tej zwiększonej części subwencji ogólnej, a nie zamianie subwencji w ogóle. I teraz mamy świadomość, że jest to propozycja kontrowersyjna, zwłaszcza z punktu widzenia samorządów, które są permanentnie niedofinansowane. I my też mamy świadomość, że samorząd, który przeznacza na przykład subwencję oświatową teoretycznie przeznaczoną na dziecko niepełnosprawne, który przeznacza ją na inny cel, nie robi tego ze złej woli, tak? I nie robi tego dlatego, że chce dziecko niepełnosprawne skrzywdzić, tylko dlatego, że jest permanentnie niedofinansowane. A więc mm, mówimy o tej propozycji, pani mówi, kto miałby za to odpowiadać. Czy w tym sensie nic by się nie zmieniło, znaczy nadal y, za subwencje i dotacje, za ich rozdysponowanie odpowiadałoby Ministerstwo Edukacji Narodowej. Najprawdopodobniej na tych samych zasadach, na jakich to działa w chwili obecnej, czyli w drodze tego jednorocznego rozporządzenia w sposób szczegółowy dzielącego te kwoty. Natomiast ja jeszcze raz podkreślam, to jest tylko jedna z możliwych opcji. Drugą możliwą opcją, pewnie łatwiejszą też do zaakceptowania przez samorządy, byłby stały monitoring wydatkowania tych subwencji. I teraz pani mówi o tym, że, że dziecko stało się towarem właśnie dlatego, że jest po prostu na, na nie zwiększona kwota subwencyjna. My obserwujemy natomiast troszkę inne zjawisko. Mianowicie, że dziecko niepełnosprawne, które trafia na przykład do szkoły ogólnodostępnej, która nie jest integracyjna, jest po prostu ogólnodostępną szkołą powszechną i jakby, no, przepraszam za sformułowanie, generuje pewne koszty w tej konkretnej szkole, tak? Bo to ta konkretna szkoła na przykład, dajmy na to, zatrudnia nauczyciela wspomagającego, ponieważ nie jest integracyjna, więc musi wygenerować dodatkowe środki. Oczywiście, jeżeli organ prowadzący pozwoli jej na to zatrudnienie, tak? Ale nie idą za tym te środki, ponieważ akurat w danej gminie jest tak, że cała zwiększona subwencja jest przeznaczona na jedną szkołę integracyjną w tej gminie, tak? I to się, to się niestety często zdarza. Więc yy, ja mam świadomość tego zagrożenia, o którym Pani mówi, natomiast tak czy owak dzieci niepełnosprawne y, potrzebują zwiększonych kwot i te kwoty przeznaczone w chwili obecnej przez państwo są relatywnie, tak? Relatywnie wysokie. Więc my nie mówimy nawet o zwiększeniu kwot na naukę dzieci niepełnosprawnych, chociaż oczywiście to jest, to jest takie źródło, gdzie, gdzie pieniędzy nigdy nie jest za wiele, ale my nawet nie o tym mówimy. My mówimy o pewnym, pewnej zmianie filozof, filozofii wydatkowania tych środków. Ale mówię, to może być kwestia zamiany tej części subwencji na dotację, ale to może być równie dobrze, co byłoby pewnie łatwiejsze do akceptacji przez niedofinansowane samorządy, poprzez wprowadzenie monitoringu wydatkowania tych środków. Bo co podkreślam, w chwili obecnej gmina, która przeznacza środki ze zwiększonej subwencji oświatowej, już teraz będę trochę koloryzowała, na drogi, tak, pozostaje w prawie. To nie jest działanie bezprawne. I to jest, to jest bardzo, bardzo yy, yy, istotne.
Indywidualne, indywidualne nauczanie ma szereg swoich wad, oczywiście czasami jest niezbędne, ale, ale bardzo często odbywa się w domu, a więc tak naprawdę wyłącza dziecko niepełnosprawne z, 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 edukacji, z edukacji powszechnej, więc zalecamy je w zasadzie wyłącznie w tych sytuacjach, w których nie można takiego dziecka kształcić w, w żaden inny, inny sposób. Mhm.
Jeszcze pytania do naszych gości?
Nie mam pytań, ale jeśli Państwo nie macie pytań, to chciałabym się podzielić takim doświadczeniem Biura Rzecznika Praw Obywatelskich w zatrudnianiu osób z niepełnosprawnościami. Otóż tak jak pan, przepraszam, zapomniałam nazwiska, pan Dariusz Gosk powiedział, jeśli chodzi o administrację publiczną, to zatrudnienie osób z niepełnosprawnościami w tej administracji wygląda nie najlepiej. Kiedy, mizernie, tak, tak jak pani powiedziała, mizernie. Kiedy pani rzecznik Irena Lipowicz objęła urząd, określiła trzy priorytety swojej kadencji. Jednym z tych priorytetów były, była pomoc osobom z niepełnosprawnościami. I wtedy pierwszą rzecz, którą też zrobiliśmy, to spojrzeliśmy, jak nasze biuro dostosowane jest, czy otwarte na osoby z niepełnosprawnościami, w tym jaki jest, jak zatrudniane, tak, ile osób z niepełnosprawnościami zatrudnianych jest w naszym biurze. No okazało się, że płacimy, płacimy kary do, do P F R O N-u, ponieważ nie spełniamy tych, tak, pod, tego podstawowego warunku zatrudnienia co najmniej sześć procent. <clears throat> Pomyśleliśmy sobie, że jeżeli trzeba, tak, pani rzecznik uznała, że jeżeli ma promować między innymi zatrudnianie osób niepełnosprawnych, no to trzeba zacząć od siebie i trzeba zacząć od biura. Zaczęliśmy od informacji. Ten praktyczny poradnik Savoir Vivre został wszystkim pracownikom w formie elektronicznej, bo on również jest w formie elektronicznej, wysłany w takich krótszych częściach, żeby każdy z nich, żeby każdy z pracowników nie musiał czytać całej książki, ale żeby co tydzień dostał taką małą pigułkę i że może w przerwie w pracy sobie to przeczytał. A następnie postaraliśmy się przygotować biuro do zatrudniania osób z niepełnosprawnościami. Tutaj natrafiliśmy na szereg barier. Odwołam się do, też do tych słów, o których mówiła, do słów pani Anny Marii Dukat.
Że osoba z niepełnosprawnością niekoniecznie musi pracować poza domem, także może pracować w domu. Więc pierwszym pomysłem takim było, że przecież możemy zatrudnić kogoś zdalnie. Tylko akurat jeśli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, to kwestia wyjścia z domu jest również jest równie istotna jak zatrudnienie. Tak? I ja z przyjemnością mogę pracować w domu pięć dni w tygodniu i nie będzie mi to szkodzić. Natomiast osoba, która jest skazana na samotność, dla niej wyjście z domu i praca w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich w takim wymiarze, w jakim tylko to jest możliwe, jest częścią rehabilitacji społecznej. To jest, to jest wartość, więc najpierw trzeba było przekonać nas samych, żeby pokonać wszelkie bariery, które umożliwią e, osobie, jak to Aniu nazwałaś, z... E, no, mówię o osobie, która porusza się na wózku i która praktycznie nie, nie tylko niesprawna ruchowo, tak, z porażeniem czterokończynowym, tak, czyli tak, jak, w jaki sposób może pracować w biurze? Okazuje się, że jest to możliwe. Że jest możliwe, że jest możliwe również zatrudnienie, to nas kosztowało sporo wysiłku, ale znaleźliśmy dobrych trenerów pracy, organizację, która nam pomogła w zatrudnianiu również osób z niepełnosprawnością intelektualną. To jest możliwe, bo mimo że Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich zatrudnia przede wszystkim wykwalifikowanych prawników, pracuje też pan doktor prawa, osoba z niepełnosprawnością, to są czynności i są zadania, które mogą wykonywać osoby z niepełnosprawnością intelektualną. I takie osoby dzięki wykorzystaniu pomocy organizacji społecznej, trenerowi pracy, taka, ta, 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 taka osoba została przygotowana, wprowadzona do biura i w tej chwili sprawdza się, już pracuje chyba półtora roku. W tej chwili no, w sposób naturalny, jeśli, jeśli ogłaszamy nabór, to zwracamy na, na, na stanowiska wolne, to zwracamy uwagę na to, czy są wśród kandydatów osoby z niepełnosprawnościami, czy też nie. I, i muszę Państwu powiedzieć, że to, ta droga, którą przeszliśmy, jest naprawdę kształcąca dla nas, ale jest też przykładem, że jeżeli się chce, to w administracji publicznej bardzo wiele też można zrobić. I to jest bar- to właściwie to jest początek e, drogi, tak? Jeżeli osoba z niepełnosprawnością pokaże się w miejscu pracy, to po prostu ludzie widzą, że to jest oczywiste, że ktoś taki jest wśród nas. To przestaje dziwić. E, ludzie sobie nawzajem e, pomagają, są otwarci. E, dopóki Dopóki takich osób nie ma, to uważamy, że jest to coś dziwnego, że wymaga to od nas wysiłku. Jeśli będziecie Państwo promotorami zatrudnienia osób z niepełnosprawnościami w urzędach publicznych, to służymy, możecie traktować nas jako dobry przykład, ale też polecać nasze doświadczenie. Chętnie pomożemy i wskażemy, jak przełamywać bariery w administracji, żeby osoby z niepełnosprawnościami mogły tam też z pożytkiem dla siebie, ale też dla wszystkich pracowników, ale też dla ludzi, którym urzędy publiczne służą pracować.
Dziękuję bardzo.
Ja bardzo się cieszę, że został tu poruszony, nie wiem, słychać, że został tu poruszony termin naszej świadomości. Ja jestem nauczycielem w szkole specjalnej i mam właśnie pod sobą wychowanków o niepełnosprawności intelektualnej. Ogromny problem dla nas, dla placówki, przy której jest szkoła przysposabiająca do pracy, czyli uczymy naszych wychowanków jak najlepiej przygotować się do życia dorosłego. Jest problemem wyjścia do pracodawców, którzy chcieliby nas przyjąć na praktyki czy na jakiś okres próbny. Mamy w naszej szkole takie perełki, które nadawałyby się doskonale, by mogły podjąć pracę, prace proste, ale niestety nikt nas nie chce przyjąć. I tutaj, jeśli można, zasygnalizować ten problem, by w tej kwestii również coś się zmieniło, tak na przyszłość, by dla tych dzieci nie były tylko warsztaty, nie były też tylko zakłady aktywności zawodowej, ale była praca w prostych, y, zwykłych zakładach, gdzie pracodawca na pewno byłby bardzo zadowolony z takiego pracownika, który obsługuje ksero, który sprząta halę, może być magazynierem. Także tutaj, w tym zakresie bardzo byśmy jako szkoła oczekiwali zmian.
Dziękuję bardzo. Chciałabym podziękować naszym gościom za wystąpienia i kończymy oficjalnie tą część naszej konferencji. Zapraszam Państwa na przerwę, po zakończeniu której będzie druga część już w formie debaty. Dziękuję bardzo.